Zanim Arkham City obróciło się w ruinę, zanim powstała armia Tyger, zanim Batman został wrzucony za mury, które sam miał zniszczyć, był człowiek, nie klaun, nie mutant, nie potwór. Człowiek w fartuchu z notesem i pytaniami. Nazywał się Hugo Strange. Był inny niż reszta. Nie chciał chaosu jak Joker, nie pragnął strachu jak Scarecrow. Chciał wszystko zrozumieć, rozbierać umysły na czynniki pierwsze, w tym nietoperza, przeanalizować każdą traumę, każdy cień, a potem zastąpić go, przejąć jego misję i zmienić ją w coś nieludzkiego. Niepozorny psychiatra z umysłem ostrym jak skalpel i obsesją tak głęboką, że Gotham długo nie wiedziało, że jest pod narkozą. A kiedy się zorientowali, było za późno. To historia człowieka, który odkrył największy sekret Batmana i postanowił go zniszczyć od środka.
Wake up, Mister Wayne. We have much to discuss.
Ten film powstał przy współpracy z serwisem Eneba, czyli stroną, na której możecie kupować gry w niesamowicie niskich cenach, a kupując przez link w opisie wspieracie mój kanał. Także po filmie na pewno proponuję obczaić ich sklep i kupić sobie jakąś dobrą gierkę, a ja już Cię zapraszam do oglądania.
Protocol ten will commence in
Zanim Hugo Strange stał się twarzą totalitarnego reżimu, w samym sercu Gotham był po prostu człowiekiem wpatrzonym w mrok. Psychiatra z obsesją na punkcie zbrodni. Człowiek, który zamiast leczyć, słuchał. Chłonął każde wypowiedziane słowo swoich pacjentów, jakby szukał w nich odpowiedzi na pytania, których nikt inny nie odważy się zadać. To właśnie w murach więzienia Blackgate zaczął swoją drogę. Tam prowadził sesje terapeutyczne z najgorszymi kryminalistami Gotham, między innymi z Alberto Falcone. To było środowisko idealne dla kogoś, kto pragnął zrozumieć naturę zła, ale także dla kogoś, kto marzył o kontroli. W grze Batman Arkham Origins możemy usłyszeć jedno z nagrań, które nam pokazuje stosunek jego do swoich pacjentów. Choć on sam ani razu się nie wypowiada, to z konwersacji płynącej pomiędzy Alberto a praktykantką Hugo Strange'a dowiadujemy się o jego metodach, pełnych manipulacji, nacisku, a nawet szantażu.
Yes?
Mister Falcone, this is Doctor Strange's office calling.
Right, sorry. I, I missed my last appointment. I, I had to...
Actually, you missed your last two appointments.
Uh, right, right. Look, I appreciate the doctor's concern, but I have it under control now. There's no need for any further treatment.
I'm afraid Doctor Strange doesn't feel the same way, Alberto. We would hate to take unnecessary chances when we've come so far.
Listen, I'm not one of Strange's test subjects to be poked and prodded. Have you forgotten who I am? Who my father is?
I believe your father would be most concerned that his son could be suffering from untreated psychological issues.
Is that a threat?
So, we'll expect you at the regular time next week.
Z tamtej kasety możemy się dowiedzieć, że tą praktykantką, z którą rozmawiał Alberto Falcone, jest młoda Harley Quinzel, zanim jeszcze trafiła do azylu Arkham i zatraciła się w innym szaleństwie.
Nie wiadomo, czy w głowie profesora już wtedy się kreowała idea Arkham City, ale wiemy jedno. Ktoś inny już to planował. Shiva, lojalna zabójczyni Ligi Cieni, pojawiła się w Gotham w związku z tajemniczym incydentem. A tam, gdzie pojawia się Shiva, Ra's al Ghul nigdy nie jest daleko. Z czasem Strange zaczął okazywać coraz większą pogardę wobec swojej pracy. W jednej z wypowiedzi Jonathana Crane'a, inaczej znanego jako Tracha na wróble, słyszymy, jak Strange niemal ze złością przyznaje, że Strange wolałby pracować gdziekolwiek indziej niż w Blackgate. I choć sam wtedy o tym jeszcze nie wiedział, już wtedy kroczył drogą, która doprowadzi go do serca Mrocznego Imperium. Imperium, które sam stworzy.
Protocol ten will commence in...
Choć Strange miał już licencję psychiatry i doświadczenie w pracy z kryminalistami, wciąż był dla Gotham tajemnicą. Kim naprawdę był, skąd pochodził, jakie miał ambicje, tego nikt nie wiedział. Ale jedno stawało się coraz bardziej oczywiste. Strange nie szukał prawdy, on ją kreował. Już na początku swojej kariery zafascynował się postacią Batmana, nie tylko jako symbolem, ale jako człowiekiem. Chciał poznać jego sekrety, rozłożyć na czynniki pierwsze umysł Mrocznego Rycerza. Studiował każdą decyzję, każdy ruch, każdą walkę. Ale najbardziej fascynowała go jedna zasada – nigdy nie zabijać. Dla Strange'a ta zasada była czymś więcej niż kodeksem, była słabością. I właśnie ta słabość stała się jego obsesją. Z czasem nie tylko chciał zrozumieć Batmana, ale chciał go zastąpić, być nowym obrońcą Gotham, lepszym, silniejszym, być bohaterem bez skrupułów. Jego obsesja była tak silna, że Strange zaczął się przebierać za Batmana. W swoim prywatnym gabinecie miał pełen strój Mrocznego Rycerza i zakładał go nie dla zabawy, ale z przekonaniem, że to on zasługuje na tę maskę.
Or maybe you are currently wondering if I know about the secret panel in your closet. How it slides back to reveal what you want most. How you sit, wearing that suit, crying into your hands as you question whether you are really worthy.
What do you want, Mister Nigma?
Oh, that's easy. I want exactly what you want.
And
Dla tak bystrego umysłu rozszyfrowanie tożsamości nietoperza było tylko kwestią czasu. Strange stworzył kompletny profil psychologiczny, który nie tylko ujawnił prawdę, ale pozwalał przewidzieć każdy ruch Batmana.
I know you are lying, Strange. There is no way that you could have figured it out. It's some kind of trick. It must be.
Oh, I use no tricks, no childish puzzles. I simply created a psychological profile of the man most likely to be the Batman, and then matched it against the most logical candidate. I was right, of course.
Well, who is he?
Ah, but that would spoil the game for you, wouldn't it?
You must tell me. I implore you, Strange. I...
Really, Edward, if I could figure it out, It must be child's play for you.
To właśnie wtedy narodził się plan, szachownica, na której pionkami mieli być nie tylko przestępcy, ale też sojusznicy Batmana, a nawet całe Gotham. Ale żeby rozpocząć grę, potrzebował figur. Pierwszą z nich był Quincy Sharp, naczelnik azylu Arkham. Człowiek o starych poglądach, pozornie wpływowy, ale w środku pusty. Dla Strange'a idealna marionetka. Wtedy do gry wkroczył Darwin Tech, czyli szalony kapelusznik. Uzależniony od własnej chorej fantazji, czyli Alicji w Krainie Czarów, morderca i ekspert od kontroli umysłów. Strange wiedział, jak go przekonać. Wystarczyło dostarczyć mu kolejną Alicję. Tech zgodził się, a efekt eksperymentu przerósł oczekiwania profesora. Strange nie tylko kontrolował Sharpa, on złamał jego wolę, uczynił z niego narzędzie. Przez kolejne trzy lata Sharp był systematycznie poddawany psychomanipulacji i działaniu halucynogenów. Oficjalnie kierował Arkham, w rzeczywistości był tylko twarzą. Za kulisami wszystkim kierował Hugo Strange.
Or did you mean, how do I know that you have been providing the ex-warden with your own special medication? No doubt intended to render his synapses more malleable to your suggestions. Or maybe...
Kolejnym ruchem było wystartowanie Sharpa w wyborach na burmistrza Gotham. Kampania była intensywna, pełna populistycznych haseł o bezpieczeństwie i porządku. Bo jeśli wygra, Strange zyska coś więcej niż wpływy. Zyska władzę absolutną.
Protocol ten will commence in...
W trakcie wydarzeń z Arkham Asylum, The Joker przejmował kontrolę nad instytucją w jednej z zamkniętych sal. Konkretnie w Arkham Records Room można odnaleźć akta. To nie byle kogo, bo Hugo Strange'a. Czy to może oznaczać, że dalej tam pracował, a może po prostu zostawił je tam celowo? Jedno jest pewne, noc szaleństwa Jokera mogła zrujnować wszystko. Zamieszki, chaos, uzbrojeni policjanci biegający po korytarzach, przejęta ochrona, azyl był całkowicie bezbronny. Reputacja Quincy Sharpa zawisła na włosku. Wszyscy myśleli, że to już jest jego koniec, ale Strange miał inne plany. Jeszcze zanim korytarze zostały posprzątane z krwi i łusek po pociskach, ogłosił światu, że to właśnie Quincy Sharp był tym, który powstrzymał Jokera. Publiczność kupiła tę bajkę. I tak oto Sharp, marionetka stworzona z cienia, stał się nowym burmistrzem Gotham. A kiedy na tronie zasiada szaleniec, to już zaczyna się prawdziwa gra. Strange zniknął z pierwszego planu, ale nie zniknął całkowicie. Nadal kontrolował Quincy Sharpa. Telefoniczne konsultacje, podszepty przez mikrofony w uchu, jedno słowo od Strange'a, a Sharp wypowiedział je na głos przed całym światem.
Do not fret, Mister Mayor. Everything is under control, I promise you.
It's not that I don't trust you, Hugo. It, it's just... It's just the headaches. The pain. They come all the time now.
Continue to take the medication.
But...
It is late, Mister Mayor. You are tired. You need your sleep.
Of course, I need my sleep.
You will hang up now.
I will hang up
Imbecile.
I couldn't have put it better myself.
What?
Pod wpływem manipulacji nowy burmistrz ogłosił Gotham strefą wojenną. Wybuch w ratuszu zorganizowany przez członków grupy Two-Face'a zabił ponad trzysta osób, a Strange właśnie tylko na to czekał. Publiczny szok, strach i gniew to była jego broń. I tak właśnie powstał pretekst. Pretekst, by zamknąć Gotham w nowym systemie represji. Zarówno azyl Arkham, jak i więzienie Blackgate ogłoszono niewystarczającymi, a z popiołów tych instytucji narodził się jego nowy, brutalny eksperyment Arkham City. Otoczona murem dzielnica, gdzie wrzucono najgorszych zbrodniarzy, ale też przypadkowych ludzi. Bez sądu, bez procesu, bez możliwości apelacji. Tam wśród ruin i przemocy miała zginąć reszta ludzkiej moralności. Strange wtedy przestał być już tylko cieniem. Teraz wchodził na światło dzienne. Sharp oficjalnie mianował go zarządcą Arkham City, przekazując mu całkowitą władzę. Żeby nikt na pewno nie uciekł, Strange stworzył coś jeszcze. Tyger Security. Prywatną armię, która miała bronić granic miasta więzienia. Ale oczywiście to nie była zwykła ochrona. To byli żołnierze przeprogramowani według zasad szalonego kapelusznika i kontrolowani przez Strange'a. Publiczne poparcie dla burmistrza zaczęło gwałtownie spadać, miasto powoli zdawało sobie sprawę, że ich lider nie był już sobą, ale tylko jeden człowiek wiedział, co tak naprawdę się dzieje. I tylko Batman przeczuwał, że cały plan, każdy zamach, każde przemówienie, każda ofiara to nie wizja z Sharpa. To był teatr jednego reżysera, Hugo Strange'a.
Protocol ten will commence in...
Arkham City było brutalnym eksperymentem, ale Hugo Strange potrzebował czegoś więcej. Potrzebował legitymatyzacji i miał ją. Oczywiście do czasu, bo mimo muru, mimo represji, mimo propagandy, nie wszyscy dali się oszukać. Jeden człowiek odważył się zadać pytanie publicznie.
Imprisoned behind these walls, gang leaders are fighting a bloody war in the middle of our once great city. Every inmate from Arkham Asylum and Blackgate Prison has been relocated to this facility. How can this be safe for the people of Gotham?
Ten człowiek to Bruce Wayne. Wystąpił publicznie na konferencji prasowej, krytykując projekt Arkham City jako zagrożenia dla demokracji. U jego boku byli dziennikarze, tacy jak Vicki Vale czy Jack Ryder. Ale to, co miało być tylko politycznym wystąpieniem, zmieniło się w porwanie. Strange nie zamierzał słuchać pytań. Wysłał oddział Tyger, który brutalnie przerwał transmisję na żywo, a Bruce Wayne został zakuty w kajdanki i wciągnięty w cień. Został dostarczony prosto do Strange'a, a tam rozpoczęła się tortura, szok elektryczny, krzyki i jedno wyznanie, które zmroziło krew w żyłach Wayne'a.
I feel I should thank you. Capturing Bruce Wayne is so much easier than Batman. And now that we have you, Protocol ten is ready to begin.
Ale Strange nie powiedział tego, by szantażować dla zysku. To był akt dominacji, psychiczny teatr. Zasugerował, że zdradzi jego sekret, jeśli ten ośmieli się jego powstrzymać, a potem wrzuci go do samego środka Arkham City, bez peleryny, bez zbroi, sam przeciwko gangom, które tyle czekały na jego krew.
It will be my legacy, a monument to your failure.
And if you try to stop me, I guarantee everyone will know your secret.
Bruce wszedł tam jako więzień, ale wyszedł jako Batman. Strange obserwował wszystko przez kamery. Każdy jego krok, każde zwycięstwo. Nawet gdy Batman próbował uratować Catwoman przed egzekucją Two-Face'a, Strange machnął ręką.
All units, this is Air Tiger four. We have confirmation that prisoner four zero one one is in the courthouse. I repeat, Catwoman is in the courthouse.
Is she in danger?
Affirmative. Target is being held by Dent. We believe he intends to kill her. How should we proceed?
Stand down. Let Two-Face have his fun.
Understood.
Ale nie wszystko było obojętne. W ramach swojej sadystycznej gry Strange przygotował dla Batmana makabryczne przedstawienie. W miejscu, gdzie kiedyś zginęli jego rodzice, czyli Crime Alley, zostawił kredowe kontury ciał, róże, kartkę z napisem "To się skończy tam, gdzie się zaczęło" i taśmę.
How does it feel, Wayne, to stand on the very stones that ran with your parents' blood? Do you feel sad, full of rage? Or does that outfit help bury your feelings, hiding your true self? Oh, you are a truly extraordinary specimen. I look forward to breaking you.
Jak widać, to już nie był eksperyment, to była osobista wojna. Kiedy Strange uznał, że Sharp nie jest już mu potrzebny, wydał rozkaz jego aresztowania. Sharp trafił do Arkham City, ogołocony z władzy, rzucony na pastwę gangów, które kiedyś więził. Strange nawet ogłosił jego lokalizację przez megafony, ale Batman znów pokrzyżował mu plany. Sharp przeżył. To było tylko jednak preludium. Wkrótce Strange zwołał nagłe zebranie Rady Miasta Gotham. Twierdził, że Arkham City trwa wyścig zbrojeń, że trzeba działać, że czas aktywować protokół ten. W rzeczywistości to właśnie Strange dostarczał broń gangom, Jokerowi, Pingwinowi, wszystkim. A teraz używał tego chaosu jako pretekstu do rzezi. Z nieba nadleciały śmigłowce Tyger. Rakiety wpadły na stalownię, muzeum, sąd Salomona Wayne'a, ludzie ginęli w dziesiątkach,
Hit successful. Multiple inmate casualties.
bezbronni, byli paleni ogniem, którego nawet nie rozumieli. A Strange z uśmiechem patrzył z góry. Gdy Batman podążał do Wonder Tower, Tyger na jego rozkaz najechał Wayne Manor i Batjaskinię. Nightwing, Robin, Alfred, wszyscy musieli stanąć do walki. Wreszcie twarzą w twarz. W sali kontrolnej Wonder Tower Strange zbliżył się do swojego największego celu. Na ekranie wideo z krwią na dłoniach i strzykawką w dłoni przemówił do Batmana.
Stop right there, Batman. We need to talk. And I know you wouldn't be able to live with yourself if your actions caused this poor man to die. I have a question for you. Before my arrival, this city was drowning under a tide of filth.
Have you ever considered that all this is your fault? Your presence creates these animals. Like germs, they spread. You created the environment that allowed the germ to mutate, to become stronger. Look at the Joker. Would he even exist if not for you? It must be depressing. All your sacrifices, and yet you are the one to blame. Oh, this is beautiful. We have at long last defeated the great Batman. Soon, I will take my rightful place at my master's side. We will rule over this world. So thank you, Batman, for all your help. Now, kill him!
Otoczony przez dziesiątki strażników Batman walczył i wygrał. Wdrapał się na szczyt, odłączył protokół ten, przycisnął Strange'a do okna, by zobaczył śmierć, którą wywołał, ale wtedy Strange wypowiedział ostatnie aroganckie zdanie.
Look at what you've done.
It's glorious, isn't it?
Gdy nastąpiła zdrada, z cienia wyszedł Ra's al Ghul i przebił go mieczem.
Hugo Strange! Oh. Oh.
Your part in this is over, Professor Strange.
Strange umierając błagał.
I, I did everything you wanted.
Ra's tylko spojrzał.
Indeed. You clearly demonstrated that Batman is better than you. Let him die, Detective.
Wtedy Strange w ostatnim desperackim geście wypowiedział komendę.
Computer, activate Protocol eleven.
What are you doing?
Passcode Wayne.
Wieża eksplodowała. Batman i Ra's wyskoczyli z niej w ostatniej sekundzie. Ra's zginął, nadziewając się na własny miecz, a z jego popiołów Arkham City zostało pogrzebane. Bez Strange'a, bez Tyger, bez iluzji.
Protocol ten will commence in...
Nie wszystko umiera wraz z ciałem. Czasem to, co najbardziej przerażające, żyje dalej. W umysłach, wspomnieniach, w koszmarach. W A Gotham Story profesor Hugo Strange powraca jako zjawa. Nie fizycznie, lecz jako halucynacja, która nawiedza umysły byłego burmistrza Quincy Sharpa, odizolowanego w więzieniu, samotnego i psychicznie zrujnowanego. Tam w jego celi pojawia się przed nim zmarły Hugo Strange. Jego twarz jest spokojna, Głos pewny, spojrzenie chłodne jak zawsze. A w tej wizji Strange mówi Sharpowi, że zostało mu jeszcze jedno zadanie do wykonania. Ostatnia przysługa. Nakazuje mu zdjąć prześcieradło ze swojego łóżka i odebrać sobie życie. Sharp posłusznie spełnia rozkaz i wraz z jego śmiercią znika również ostatni fizyczny trop prowadzący do przeszłości profesora. Wszystko, co mogło rzucić więcej światła na pochodzenie Strange'a, jego powiązania, jego metody, ginie wraz z nim. To nawet za grobu, jakby Strange wciąż kontrolował sytuację, jakby z góry przewidział każdy krok, ale jego dziedzictwo dalej żyje. Oczywiście nie w taki sposób, jak sam sobie by tego życzył, to wśród rozruchów w Gotham, wśród chaosu, który zapanował po Arkham City, dało się słyszeć głosy, wspomnienia tych, którzy przetrwali. Jedni mówią, że Strange przemawiał do nich jak Scarecrow, że jego słowa miały w sobie coś hipnotyzującego, coś głęboko zakorzenionego w strachu. Inni zupełnie odwrotnie, wspominali go jako tego, który przynajmniej przysłał im jedzenie. Tak działa mit. Jedni widzą potwora, inni wybawiciela, ale każdy go pamięta. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, bo uważam, że historia Hugo Strange'a jest niesamowicie interesująca, ale jeszcze jest masa innych postaci z też na tyle interesującą historią, które przydałoby się opracować, więc swoje propozycje napiszcie w komentarzu. Jeżeli też chcesz się pojawić w napisach końcowych, to zostań wspierającym. Najtańsza opcja to tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Możesz też zostawić łapkę, suba, komentarz z postacią do następnego odcinka, żeby ten film bardziej się polecił w algorytmie i przez to historie z Arkham stawały się coraz lepsze. Także ja ci dziękuję za oglądanie, mówił oczywiście Midler i hej. I